I witam was serdecznie, serdecznie w kolejnym odcineczku z Assassin's Creed Syndicate. Dobra, mamy tutaj... A wiecie co, muszę usiąść normalnie, tak bardziej agresywnie. O, bo ja kurde, jak się położę lekko, to zasnę zaraz dzisiaj, nie? Grałem wczoraj do późna. Na ostatnim odcinku może tego nie było tak widać, ale tak <laughs> grałem do późna ogólnie. A jak grałem do późna, to oj, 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 ciężko, ciężko się żyje teraz. 4000. No dobra, mam tu jakąś misję prostą. Kryjówka. Gdzie to zaczyna się? Dobra, zróbmy tą misję. Nie wiem, o co w nią chodzi.
Oh, that sparrow-brained apprentice of mine has stole the wrong part for the Iron Duke we're running. If someone could nip down to the shop and pick up a 7-inch flywheel for me, I'd be grateful.
Okej. Gdzie ucieczka? Czekajcie, bo nie wiem, o co tu chodzi. Mamy gdzieś się pojawić? Tam. O, 15 tysięcy. No właśnie, bo ja byłem a w chwilę. Przysnąłem sobie, żeby tak wiecie, trochę obudzić się. Dobra, to dzięki temu mamy pieniądze. To nawet spoko, nie? Więc kupujemy to ulepszenie. I kupujemy też to drugie, żeby były zniżki na wszystko. I wszystkie nasze rzeczy są teraz zniżone. Zniżki na wszystko. Co nam to świetnie dorobi, nie? Wyższy poziom naszych chłopków. Dobra. Ulepszymy ich, ulepszymy. Dobra, pojedziemy z pociągiem chyba, nie? Nie będę specjalnie leciał tam samemu. Pociąg, pociąg z daleka. Na nikogo nie czeka. Zabierze nas do Warszawy. No jedziemy w tamtą stronę, więc zaraz mam nadzieję, że się rozpędzimy trochę.
Ciekawe, o co chodzi w tej misji. Często misje wszystkie, które są związane z pociągiem, to ona zaczyna. Widzieliście, jaki zajebisty dym? Zatrzymał się, żeby nie pobrudzić mostu. Żeby sadzy nie zostawić. A potem się odpalił z powrotem. Ja pierdzielę. Dobra, zaraz będziemy na miejscu. I znowu to samo. Gdzie jesteśmy już? No, bliziutko, bliziutko. Dobra, ja chyba sam już dalej szybciej dojdę.
What's that over there?
Teraz muszę spełnić swoje zamierzenie i być szybciej od pociągu, ale chyba nie będę. Piękne miasto. Ale wiecie, zarobimy sobie dużo pieniędzy, to będziemy mogli kupić te wszystkie mapy też. Przez co będziemy mogli szybciej ogarnąć wszystkie znajdźki. Chociaż znajdźki czuję, że skończymy po samej serii. Tak zazwyczaj nam wychodzi. Kurde, chciałem do góry, a mi na dół dało. Dobra, porozmawiać z handlarzem. Czekaj, bo on chyba jest tutaj w środku. Jakaś zamknięta dzielnica w ogóle. Dobra, porozmawiajmy z kupcem.
I would like a 7-inch flywheel, please.
Hang on a minute. Damn it. I can't get a blessed thing done around here.
Miss Evie! I've done something dreadful! The train won't stop!
Keep your flywheel.
Well,
Dobra, co szybko tam dotrzeć, widzę. Jezu! Wydzwaniają, dzwonią. Pozdrawiamy. Kurde, no nie mogę nagrywać. Nawet spokojnie. Jakiś kurde jestem krzywy dzisiaj, nie? Dobra, bo ja tu na czas biegłem. Dotarliśmy. W miarę szybko, myślę.
Quick! The brakes are gone! She's bursting into flame! Climb round and put out the fires while I fix the brakes!
These fires won't put themselves out.
Where does this blasted thing go?
I need to be quick. These damn fires keep cropping up. I can't let these fires take hold.
Dobra, trzeba szybko to ugasić.
I've got to stay on top of this. Another one over there. I must get them out quickly.
Nie, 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 ona miała gasić. No nie chcę gasić. O. Kurde.
Just one more minute and we should be safe.
Damn, another fire!
Kurde, nie zdążę zaraz.
Come on, 30 seconds and we should be stopped. Only 10 seconds left.
Damn this thing.
What was that? I better check on the driver.
I'm hurt! Engage the... I'm hurt! Engage the brakes! Now!
I really must tell Bob not to make any more improvements on the train.
Powalona akcja. Co to ta jeszcze uśmiechnięta? Baza nam się prawie spaliła, nie? <laughs> Ja pierdzielę. Straszna sprawa. Co my tutaj mamy? Jakieś łowy na zbirów. Dawaj, zrobimy to. Gdzie jest nasz Jacob? Zróbmy sobie te łowy na zbirów. Czemu by nie? A, umiejętności są jakieś dostępne? Nie, myślałem. Pewnie 7. poziom dostanie? No. Nie może być w tył przecież. Można coś kupić? W sensie potrzeba nam... O, mamy kule i wszystko. Bo zrobiliśmy sobie lepsze ulepszenia, więc teraz tak nam nabojów nie będzie brakować. Dobra, George.
As smoothly as possible. Keep your wits about you. You don't want the police sticking their noses where they don't belong. And sure as the sky is grey in London, I know what the schemers are like. Keep your fingers to yourself. What in God's name?
Not a peep from you.
Not this time. Help! A strange man is after me.
Dobra, póki nas tutaj nie widzą. Policję też trzeba omijać. Policja może być niezadowolona z tego, co robię. Może nie zauważą. Dobra, nie zauważył. <laughs> Boże.
Keep moving.
Myślałem, że będę mógł to zniszczyć. Trzeba tych 5000 elementów zniszczyć na osiągnięcie, nie? To...
Let's go.
No i pięknie.
Thank you, friend.
Łatwizna. Zaraz Tamizę odblokujemy całą. A co to jest? Łódź przemytników. Ciekawe. Czekajcie, bo i tak musimy zrobić ten questa. No skacz! No i dupa mu, kurde, w pupę, no. <laughs> No miał skoczyć, a nie chciał skoczyć. Ja pierdzielę, ja skakałem. Ja tam skakałem do przodu. Czasami się nie słuchają, no. Gorsze rzeczy potrafili robić.
You think you're safe because you're on...
Here you go, Chief.
Nice one.
O kurde, myślałem, że złapię to.
Możesz, kurde, no myślałem, że się uda. O. Prawie by się nie udało. Trochę skrzyneczek, tak przy okazji. Ty wszędzie skrzyneczki. A więc tu chodzi też, żebyśmy nie musieli tak później biegać, więc jeżeli jest jakaś okazja zdobyć, to żeby zabrać te skrzynki. Choć przemytników ciekawi mnie, chcę ją zrobić.
Someone help!
Aren't you bothersome? This path won't end well for you, mate.
You can't know how much you... You can't know how much you've done for me. Stop.
Dobrze, że między Tamizą można się przemieszczać. Też jakoś sprawnie. Chciałem od razu na tamtą, ale widzę, że muszę najpierw na tą. Chociaż z dynamitem, ta.
Found you.
A ja mogę szczerze ją tutaj nawet podłożyć, po prostu podpalić.
Ciekawe, czy do nas przyjdzie.
I'm going to enjoy it.
Musimy znaleźć dynamit tutaj.
I better get a bigger cut than last time. I ain't kidding. Your medals won't save you now. This is your last bow. Enjoy. Come on, hit me.
Rzucę stąd, rzucę. To jest taki kurde na czas, nie? Nie wiadomo, kiedy to wybuchnie. Co zrobisz? Dobra. <laughs> To jest jakieś dzieci do zrobienia. Dzieci do zrobienia, no. Do uratowania w sensie. Myślałem, że mnie w ogóle zabije tamto. To jest skrzynka, czekajcie, ja od razu wezmę. Nie ma co marnować czasu w przyszłości.
Maybe instilling a bit of fear in their hearts will do the trick. If little Master Daniels were to just suddenly go missing...
That's no supper for the lot of you.
No, musi się odwrócić. Bo jej nie trzeba zabijać.
Third batch of kids this month and still no progress.
No, odwróć się, kobietko.
Blooming kids!
Shh. It's all right, kid.
You saved us!
Oh, I suspect the news of a missing friend might add a little inspiration. Third batch of kids this month and still no progress.
Jeszcze jest tu coś. Policja przyszła, dobra. Policja mogłaby zauważyć, że dzieci są wykorzystywane.
Might add a little inspiration.
Czemu tu tyle policji jest? O, będzie walka.
Another one.
What a bloody mess.
Maybe instilling a bit of fear in their hearts.
Ciekawe, jakby to tu rozegrać, nie?
If little Master Daniels were to just suddenly go missing. Oh, shit!
Dobra, na razie idzie nam świetnie. Bo zrobimy to po cichu znowu.
I'm here to help.
You ain't so bad after all, mister.
Somebody must be after him.
It'll be all right.
Did Clara send you, mister? Ain't she wonderful?
No i pięknie. Kolejne dzieci uwolnione.
Dobra, ja się tepnie na wózek, bo tam są też misje do zrobienia. To ja w następnym odcinku po prostu zacznę misję. Jakieś tam jeszcze. Bam, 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 pieniądze, żeby były jakieś. Trzeba zacząć kupować też te mapy, żeby mieć wszystkie znajdźki. Kurde, jest tego jest roboty tyle, że ojejej. Dużo, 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 dużo. Fajna zabawa, nie?
A letter. For me?
No nic, ale nie w tym odcinku. Ja was żegnam, do zobaczenia i cześć.